Powiedzcie, ilu z Was, moi drodzy widzowie, miało popsute humory w weekend przez decyzję Hansiego Flicka? No bo przecież to miał być nasz polski weekend w Barcelonie. W końcu mieliśmy doświadczyć tego, czego nigdy żaden polski kibic nie doświadczył, a mianowicie dwóch polskich piłkarzy w podstawowym składzie Barcelony. W bramce miał stać Wojtek Szczęsny. W napadzie Dumy Katalonii miał grać i strzelać Robert Lewandowski. I to się akurat potwierdziło, to się akurat udało, faktycznie tak było. Lewy grał i strzelał Sewilli. Natomiast Wojtek Szczęsny? No nie, no niestety nie zadebiutował. Ja w ogóle współczuję tym wszystkim Polakom, którzy kupili bilety na ten mecz, na mecz Barcelony z Sevillą, pojechali, żeby zobaczyć, jak Wojtek wyciąga, interweniuje po strzałach piłkarzy Sewilli, a co najwyżej to zobaczyli, jak Wojtek się rozgrzewa, a później siedzi na ławce rezerwowych. Dlaczego tak się stało? Dlaczego Hansi Flick podjął taką decyzję, a nie inną? O co chodzi niemieckiemu trenerowi? Czego nie chciał? Co tu się w ogóle dzieje i kiedy może zobaczymy Wojtka Szczęsnego w bramce Barcelony? Dzisiaj chciałbym Wam odpowiedzieć na te pytania. I żeby Wam trochę poprawić humory, no to mamy dla Was coś ekstra. Specjalną promocję. Posłuchajcie.
trzysta złotych bonusu od S T S za wytypowanie drużyny z golem w meczu Barcelona-Bayern. Jak je zdobyć? Zarejestruj się w S T S z naszym kodem PROMOZP. Dokonaj pierwszej wpłaty na konto depozytowe za minimum pięćdziesiąt złotych. Postaw pierwszy kupon za minimalną stawkę dwóch złotych. Pamiętaj, że w akcji biorą udział kupony solo oraz A K O z klasycznej oferty przedmeczowej. Więcej informacji na temat promocji znajdziesz w opisie i komentarzu pod filmem. Hazard może uzależniać. Graj mądrze. W rozmowie z katalońską telewizją jeszcze przed meczem z Sevillą Wojciech Szczęsny opowiadał: tak, przygotowywałem się te dwa tygodnie, aby być gotowym. To, czy zagram, czy nie, to decyzja trenera, którą trzeba będzie uszanować. Ja natomiast trenuję po to, żeby zagrać w meczu i mentalnie jestem już na to gotowy. Następnie Polak dodał: pierwsze dni były trudne z fizycznego punktu widzenia. Ponadto my, bramkarze, trenujemy sami, co nie jest zbyt fajne, ale w tym tygodniu, kiedy dołączyłem do reszty zespołu, było już naprawdę zabawnie, ponieważ możesz grać i żartować ze swoimi kolegami z drużyny. To były słowa, które w hiszpańskich mediach pojawiły się w piątek. I gdy wydawało się, że w niedzielę o dwudziestej pierwszej faktycznie zobaczymy Wojtka w bramce Barcelony, no to wtedy przyszła jeszcze sobota i Hansi Flick wszystko popsuł. Jestem zadowolony z tego, że mówi, że jest gotowy do gry, to dobrze, ale uważam, że nie ma powodu, aby coś zmieniać. Iñaki zagra również jutro, ale jakby tego było mało, to pan popsuj zabawa z Niemiec dodał jeszcze: zmiana bramkarzy na Ligę Mistrzów to nie jest nasz pomysł, nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Iñaki będzie grał jutro i w środę. Taki jest plan, ale nie wiadomo, co się wydarzy. Mamy do niego zaufanie i radzi sobie dobrze na treningach. Tak to wygląda. Jesteśmy szczęśliwi, że Tek tu jest i że jest gotowy do gry. Czyli w tym momencie plan zobaczenia Szczęsnego w hicie Ligi Mistrzów też polskim kibicom odpadł. A co za tym idzie? Obraz Wojtka broniącego strzały piłkarzy Realu Madryt też zrobił się taki bardzo mglisty. Skoro Flick nie przewiduje na razie żadnych zmian, to trudno, żeby nowego bramkarza wrzucił od razu na wielkie El Clasico.
W madryckim Asie jeszcze w piątek jeden z artykułów nosił tytuł Rozpoczyna się era Szczęsnego, a Javier Miguel napisał w nim: w szatni Barcelony praktycznie zakłada się, że to Szczęsny wyjdzie w podstawowym składzie w niedzielę. Nie oznacza to, że praca Iñakiego Peñi nie jest doceniana, bo ten zachował dwa czyste konta w meczach z Young Boys i Alaves, ale jasne jest, że jeśli podpisuje się kontrakt z bramkarzem tego poziomu i doświadczenia co Szczęsny, to warto go mieć w składzie w najważniejszych momentach sezonu. Jak widać, Hansi Flick uznał inaczej. Do tego As przypomniał ostatnie starcie Wojciecha Szczęsnego z Sevillą. To była Liga Europy w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim. W rewanżu gola Polakowi zapakował Suso. Doszło do dogrywki, z której to właśnie Sevilla wyszła zwycięsko i Juventus musiał się pożegnać z europejskimi rozgrywkami. I to przed samym finałem. No ale coś wątpię, że Flick przestraszył się tego, że Szczęsny ma kiepski bilans z drużyną z Andaluzji i Polak znowu mógłby dać się pokonać Suso, który przecież cały czas jest w kadrze Sewilli. Niemiec pewnie nawet o tym nie wie. W katalońskim sporcie Jordi Gil postanowił wytłumaczyć dla niektórych bardzo zaskakującą decyzję Flicka. Zawodnik z Alicante nie dał trenerowi żadnych powodów do zmiany. Barca gra bardzo wysoko linią obrony i ważna jest synchronizacja z bramkarzem. Inaki Peña jest znacznie bardziej przyzwyczajony do podejmowania ryzyka poza obszarem pola karnego, a jego koledzy z drużyny nadal nie mają takiego kontaktu z Polakiem. W meczu przeciwko Alaves było już widać, że Inaki Peña doskonale odczytuje synchronizację z resztą obrony. No i tu chyba właśnie o to chodzi. Dziennikarz sportu ma rację. Po prostu Flick stwierdził, że Peña nie popełnił żadnego aż tak wielkiego babola, żeby po przyjściu Szczęsnego od razu sadzać go na ławce. Niemiec postawił na stabilizację, a nie nagłą zmianę w bramce. No niestety dla nas, polskich kibiców. Zresztą dobrze próbował decyzję trenera Barcelony wytłumaczyć były piłkarz, a obecnie ekspert Alex Delmas. Przyjdzie taki czas, w którym nastąpią zmiany w bramce. Teraz robiąc zmianę straciłbyś Iñakiego Peñę, a przecież nie jesteś do końca pewien, czy Szczęsny jest w optymalnej formie. Zresztą w podobnym tonie wypowiedział się hiszpański dziennikarz Ruben Santander. Polak jest lepszym bramkarzem od Peñi. Myślę, że trener chce obdarzyć Iñakiego zaufaniem, a nie psychicznie go zabić. Gdyby Szczęsny zagrał w niedzielę, pewność siebie Iñakiego spadłaby już na samo dno. To byłby dla niego koniec w Barcelonie. Osobiście postawiłbym na Szczęsnego, bo to bramkarz z wieloletnim doświadczeniem, daje większą pewność bramce. Ale rozumiem, że trener nie chce od razu odstawiać Peñi. Flick podjął tę decyzję na chłodno. Jest Niemcem. Ma takie zdystansowane podejście. Nie dał ponieść się głosom opinii publicznej. No dobrze, to teraz przejdźmy do samego meczu z Sevillą. Barcelona zdemolowała swoich rywali. Podopieczni Hansiego Flicka wygrali aż pięć do jednego. Inaki Peña puścił bramkę, ale dopiero w osiemdziesiątej siódmej minucie meczu przy stanie cztery do zera dla Barsy. Joan Poquí z Mundo Deportivo napisał: gdyby Sevilla strzeliła tego gola wcześniej, to mogłoby to wywołać pewną Nerwowość w końcówce meczu, gdy Barcelona była pełna zawodników rezerwowych, ale ta bramka padła trzy minuty przed końcem. Goście przeprowadzili świetną akcję, którą wykończył młody Idumbo. I trzeba od razu oddać, że to była naprawdę jedna z niewielu udanych akcji Sewilli, bo wcześniej to oni długimi momentami po prostu nie istnieli. Tego dnia bramkarz Barcelony nie miał za wiele do roboty, dlatego też w pomeczowych relacjach temat Peni się prawie nie pojawia, bo też o czym tutaj pisać i co podsumowywać. Popularne konto na X Barca Central wystawiło bramkarzowi za ten mecz ocenę sześć i pół. Nie miał wiele do roboty dzięki świetnej pracy defensywnej piłkarzy Barcelony przed nim. Inaki Pena dobrze robił, wychodząc z linii i zamykając każdą niebezpiecznie wyglądającą szansę Sewilli. Nie mógł wiele zrobić przy golu, którego ostatecznie i tak stracił. Trochę ostrzejszy w ocenie Peni był Xavier Munoz z Mundo Deportivo, który podsumował go słowem niezadowolony. Dlaczego? Dziennikarz stwierdził, że bramkarz Barcelony musiał żałować swojego zachowania przy golu Sewilli, ponieważ wychodząc z bramki ułatwił rywalowi sytuację do strzelenia gola. Tym samym Peña po raz kolejny nie zachował czystego konta, co na pewno może go martwić. Munoz zaznacza jednak, że do czasu straconego gola poprawnie rozstrzygał wszelkie sytuacje pod bramką Barcelony, często daleko z niej wychodząc. A po meczu Peña powiedział coś takiego. Cieszę się, że dostałem kolejne minuty i wykorzystałem szansę. Wojciech Szczęsny to świetny człowiek i bramkarz z dużym doświadczeniem, który pomoże nam. Trenujemy wszyscy na sto procent, ale to Hansi Flick podejmuje decyzję.
No dobra, i ja te wszystkie tłumaczenia powiem Wam szczerze, że rozumiem, bo Hansi Flick jest trenerem, trener jest trochę takim psychologiem i on wie, jak podejść do danego piłkarza, wie, co musi zrobić, żeby go nie spalić, wie też, co musi zrobić, żeby po prostu było sprawiedliwie, żeby jeden i drugi rywalizowali o to miejsce w składzie i żeby nie wyglądało to tak, że trener jednego foruje, a drugiego po prostu cały czas odpycha od tego pierwszego składu i sadza na ławce rezerwowych. No to nie jest łatwa sprawa bycie trenerem, a tym bardziej nie jest łatwa sprawa bycie trenerem tak wielkiego klubu jak Barcelona. I ja się nie dziwię, że Hansi Flick nie chciał spalić, nie chciał zrobić krzywdy temu Iñakiemu Peñi, który po prostu trenuje w Barcelonie od lat, który czeka na te swoje szanse. Raz mu wychodzi, raz mu nie wychodzi. W każdym razie za Flicka jeszcze nie było tak, żeby Peña coś ostentacyjnie zawalił, żeby popełnił jakiegoś takiego babola, po którym można by powiedzieć, że ten chłopak się po prostu nie nadaje. No i skoro nie popełnił tego babola, no to Flick też nie chce go na siłę sadzać na tej ławce rezerwowych, tylko dlatego, że przyszedł do klubu dużo bardziej doświadczony, według mnie dużo lepszy bramkarz. No nie chcę tego robić, daję grać Peñi. W każdym razie, słuchajcie, ja sobie tego Peñę obserwowałem w tym meczu z, z Sevillą i powiem Wam szczerze, że według mnie ten chłopak jest bardzo, ale to bardzo elektryczny. I jakbym był kibicem Barcelony, Siedziałbym, oglądał mecz i widziałbym, jak Peña się porusza, jak on po prostu wychodzi do tych piłek, to za każdym razem, jak on wyskakuje i robi ruch w kierunku piłki, to bym siedział i obgryzał paznokcie. No bo według mnie on nie jest po prostu pewnym bramkarzem. Teraz przed nim naprawdę wielki, mega trudny sprawdzian. Bayern Monachium przyjeżdża do Barcelony, środa, Liga Mistrzów, wielki hicior. Po prostu światła całego świata piłki nożnej będą skierowane właśnie na stadion Barcelony, na to, co się wydarzy na boisku. I tutaj wystarczy chwila, jakaś mała sekunda zawahania i można spowodować naprawdę gigantycznego babola, zrobić coś, co zaważy o końcowym wyniku tego meczu. Naprawdę Peña będzie musiał się tu spiąć, będzie musiał stanąć na wysokości zadania i pokazać, że już jest tym bramkarzem, który zasługuje, autentycznie zasługuje na to miejsce w podstawowym składzie Barcelony. Kiedy zobaczymy Wojciecha Szczęsnego natomiast w bramce Barcelony? No na ten moment wydaje mi się, że chyba będziemy musieli na to troszkę dłużej poczekać. Nie wiem, może Flick go szykuje do Pucharu Króla jakiegoś meczu albo coś takiego. W każdym razie, co by musiało się wydarzyć, żeby Szczęsny wskoczył do tej bramki Barcelony? No wydaje mi się, żeby na przykład w takim meczu jak z Bayernem Inaki Pena musiałby dostać kilka bramek, musiałby naprawdę zaprezentować się bardzo źle i wtedy wydaje mi się, że Flick poważnie zacząłby się zastanawiać nad zmianą bramkarza. Natomiast ja też nie widzę tego, żeby dawać bramkarzowi zadebiutować akurat w El Clasico. To znaczy, to by było piękne, gdyby Wojtek stanął w bramce Barcelony na starcie z Realem Madryt. No ale ja po prostu powiem Wam szczerze, nie widzę tego. Teraz był ten idealny moment, żeby dać zadebiutować Wojtkowi, żeby pokazał się, żeby trochę odrdzewiał, żeby zaczął się ruszać, żeby po prostu znowu posmakował tej piłki meczowej, żeby znowu poczuł tą murawę. No a Flick postanowił, że jednak stanie w bramce Peña. No i swoją drogą Flick pokazuje też, że jest takim gościem, który totalnie nie słucha się opinii kibiców, nie ma to na niego wpływu, opinia publiczna nie ma na niego wpływu, dziennikarze coś tam sobie piszą, Flicka to nie rusza. On jest trenerem i on podejmuje decyzję i też właśnie tą decyzją o wystawieniu Peñi, a nie Szczęsnego to pokazał. Nikogo się nie słucha, tylko siebie i ewentualnie swojego sztabu. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Pamiętajcie o fajnej promocji, którą dla Was mamy. Widzimy się wkrótce na kanale zza połowy. Obserwujcie nas, subskrybujcie, czekajcie na więcej, bo u nas zawsze dużo i ciekawie, jak to zresztą w świecie piłki nożnej. A ja już zaczynam tracić głos, emocje, <clears throat> głos siada, lecę się czegoś napić. Trzymajcie się, widzimy się wkrótce. Pa!